A w tym odcinku...
Wow! Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry S.T.A.L.K.E.R 2. Zanim zaczniemy, serdecznie was zapraszam do zostawiania subskrypcji, komentowania, lajkowania i zapraszam na odcinek. On może by się zbagował i nie musiałby tam do domku wchodzić. Sprawdźmy to. Jebać, jebać cię. W sumie nie ma sensu walczyć z tą chimerą, szczególnie że ona nam żadnego lutu nie da. No, skaczemy jak młoda kuska. A i co, przejdziesz tu chimerą? Nie przejdziesz. Dobra, troszkę granatów, jakaś luźna amunicja, która za bardzo nam się pewnie nie przyda. Jedzonko, jedzonko za to się przyda. W lodówce nam nic nie zostawili. Też nic ciekawego. No sobie tak tylko mapę zobaczę. Jesteśmy gdzieś w chmurach, że tak powiem. Dobra, to lećmy przed siebie. Ale z tym, bo może coś ciekawego uda się dorwać. O, kolejny emiter widzę. A wyłączmy go, zanim wejdziemy tam niżej. Wyłączony emiter to dobry emiter. Czy tu coś mają dla nas? Dobra, schowajmy się na razie tam w podziemia. No kurde, włas. Włas oznacza podziemie. Podziemie oznacza walkę na bliski dystans.
Вирваний з каменю на шиї. Звінок зі скелі. Операція «Моноліт». Виросли, живий, але втрачений. Розтерзаний псами. Вбитий. Зниклий. Прип'ять.
Вбитий. Мертвий. Дикий острів зниклий. Живий. Немає інформації. Застрелений вільними. Загиблий в аномалії. Виявлений з каменем на шиї. Скинутий зі скелі. Розтерзаний псами. Операція «Моноліт». Повісили. Живий, але втрачений. Почекай, Скіф, і я віддам тобі все. Я маю попрощатися з нашим величним минулим. Вороги так, але об'єднані вірою в одну ідею. Для вас це був виконавець бажань, для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути. Каяття, прощення, без шансів, десятиліття мовчання, між нами лиш ненависть. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим. Усе інше не має значення.
O, achievement. Ty, a my od niego jakąś brońkę podkręciliśmy. Strzelec wyborowy. Tak z ciekawości. Dobra. Okej. Lepszy magazynek będzie do tego pasować, pokaż. Z takim słodkim celowniczkiem. Jest. Wejdziemy. Zerknijmy sobie. O. Okej. To mnie najbardziej ciekawiło, że tu jakaś głowa była. Ciekawy jestem, co on tutaj kombinował.
Bardzo ciekawe. Dobra, tak. To zostaw. Użyj tego. Bo zaraz sobie użyjesz, teraz ci tego użyję, masz. I tak. My wolimy ten. Wolę sobie lecieć z tym pistolecikiem. O, tak, pyk i pyk. Ile to waży? 2 kilo. Malutko. Coś malutko. Sporo. Ale mam nadzieję, że jakoś przeżyjemy. Wszystko jest git, wszystko jest git. Zobaczmy, co my mamy teraz zrobić. Tam gdzieś. A, ucieknij z bagien. No, z bagien sobie uciekniemy, ale tutaj się skrytka pojawiła. Tutaj możliwość artefaktu. Myślę, że tutaj droga po ten i przejdziemy tak. Plan jest prosty. Acz genialny. I co, to wszystko, co tu będzie? Będzie tu czegoś ciekawszego jeszcze? O, drzwi, zamknięte drzwi. Jakieś ciekawości? Nie, nie otworzy nam to drzwi. Nope. Plan był dobry. Ho! Tam jakieś schodki są na górę. Hehe. Pyk. Otwórz pan i pokazuj pan, co miał tu pan A wego pan. Uff, fiu, fiu, cały. Ciekawe, że to rozładowaliśmy, a ikonka pokazuje dalej, że ma sobie ten końcówkę, hej. Skrzyneczka. Okej, VSS ulepszonko. Widzicie, opłacało się tu zajrzeć. Pyk, okej, okej. O! To było ciekawe. A, i tu jesteśmy z powrotem. Czy musimy dalej jeszcze raz się pobawić z pistoletem? Nie. Pistolet jest już Dobra, my sobie podmienimy ten artefakt na ten dający jeszcze 6 kilo. Oj, pięknie. Aha, my zaraz podniesiemy tego. Dobra. Nie tak pięknie? No ale ten sprzęt nam się przyda na pewno. Tam jest ten. Jestem ciekaw, jak z tej strony rzucę granata. No to wpadł pod podłogę. I nie, nie rozwalił tej deski. Poink. Hej, gimme, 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 gimme. Hehehe. Na razie odłożymy takie rzeczy jak to. Tutaj do skrzynki. Wejdziemy sobie tam do góry. Tak, pamiętać śruba. No, nie znowu. Dobra. Here we go again. Wow. Wcześniej to był po prostu nergol, a teraz się tak wysypało. Tak, odłożmy tego toza, tego kalacza i tą erkę. Dalej jesteśmy. A, dalej jesteśmy, bo sobie założymy artefakcję. Pyk. To jest na słaby ciężar, ale rzucimy sobie jeszcze ten na średni ciężar. Czy mamy? Mamy. Dobra, będziemy... Tak zrobimy, tak zrobimy, to wyrzucimy i damy to. A, właśnie nie mówiłem wam. W międzyczasie pomiędzy odcinkami znaleźliśmy jeszcze drugi artefakt na średnie promieniowanie. Dobra, dawaj pan, nie mamy dużo czasu. Ale tu nas nie zje? Nie zjadło. No, nie! Próba numer 8625. Coś ty zrobił. Dobra, wejdźmy sobie jeszcze tu do chaty, bo tutaj było coś do podniesienia. Czy nie? Nie.
Dobra, poprzerzucajmy sobie artefakty. To wyrzuć, to zostaw, to daj tutaj. To wyrzuć, to wyrzuć. Daj, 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 daj to. I daj to. Co to są wszystkie na ten? A, w sumie kulę możemy zostawić, bo to jest regeneracja wytrzymałości. O, he. Znaleźliśmy inną drogę. Dobra, tam na razie nie, tu są schodki. Gdzie nas zaprowadzą te schodki? Wow! Próba numer 2846,5. Tak. Podwieźmy sobie artefakty, to wyrzuć, to wyrzuć, to przerzuć tutaj. Po co, nie wiem. My chcemy ciebie i chcemy ciebie. To jest napromieniowanie, promieniowanie, słaby ciężar, ale to jebać. Jebać, jebać. Dobra, uleczmy się do pełnej. Pyk. Pyk. Brawo, pięknie ci poszło. Ale teraz zapiszmy, żeby nie musieć po raz 80 wchodzić przez ten, tam przez podziemie. Dobra, to nas zje? Nie zjadło nas. To wygląda, jakby dało się tędy. Wow. Otóż, co teraz próbuję? Teraz próbuję zahaczyć się o tą anomalię, tak żeby wyrzuciła nas tam na dach.
O, udało się. Dobra, i zobaczmy, o co było tyle krzyku. Kolejna dziura w dachu. No nie pierdziel, że my się tyle tutaj bawiliśmy, tylko po to, żeby podnieść tamto PDA. Jo pierdziela. No ale dobra, ważne, że udało się. Nie wiem, spodziewałem się złotych gór. Patrząc na to, co my złupiliśmy tutaj na dole. Poink. Dobra. Dobra, dawaj wszystko, co masz. No, jak przy tym jesteś przeciążony, to co dopiero jak to podniesiesz. Dobra, zapasik energetyków przyda się. Przeładuj i sprawdź, czy możemy coś poradzić jeszcze na to. Mamy 102 kilo maksa. No już nawet nie mamy więcej artefaktów. Mamy pod ciężar. To będzie nas promieniować, jak nie wiem. Dobra. Zatem tu jeszcze może coś ciekawego? Wow. Dobra, no jeszcze nie idziemy, jeszcze tu są dwie chatki. Okej, w tej chatce nie było nic ciekawego. Tutaj. To jest chyba większe promieniowanie, albo mi się wydaje. No ale też nic ciekawego. Dobra, zatem możemy biec dalej. I tam na skrytkie. Dobra, musimy przebiec tutaj przez domek. No, tu są bagna. No ale no, promieniuje nas potwornie szybko. No, to mi coś mignęło.
Aha. Tu jest jeszcze jakaś skrytka. Ale jak tam dojść? Oj, oj, oj. No, spromieniowanie w tym czasie prawie zjadło. Jestem ciekawy, tutaj dalej będzie ten stwór? Czy może już sobie odpuścił? O! Zrób tak. Czy my jesteśmy na czerwonym tutaj? Nie. Jest git. Kurde, wracać się tam, czy się tam nie wracać? No nie wiem, czy my tam damy radę przejść. Ty, ale no czuć, że nas nieźle spowolniło. Dobra, tak szczerze, ile to waży? 3 i 3. Wyrzuć. I ten pistolet też. Dobra, już szybko polecimy zobaczyć, czy może uda się tędy jednak przejść tam do tej skrytki, bo my mamy zaznaczoną tam dziką skrytkę. Raczej ta... Przez domek? Tak, przez domek. No ona jest gdzieś tam. Wydaje mi się, że po tym drzewie będziemy mogli tam przeskoczyć. Dobra, jeszcze szybkie kolejne spojrzenie, czy... Barwinek, Herkules, to jest bardzo dobre, ale 300 sekund to jest... Prawie nic, tak szczerze. Jak pomyślę, że my mamy bazę gdzieś tam, no zanim my tam dojdziemy, no to wiecie, minęłoby dużo czasu.
Tak z ciekawości sobie weźmiemy. A może i uda się coś ciekawego znaleźć. Wrak helikoptera. O. Sejfik. Teczka. Tu nic, tu nic. Też nic. Ale tam może być... Stop! W tym momencie przerwiemy ten odcinek. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że go oglądaliście i miłego dzionka.